Czekajcie, zanim pójdziemy na T F T, Zakazana Miłość dwa? Dobra, sekunda, nie widziałem.
Szachowi kochankowie, miłość utajona, figury czarne, białe, między nimi ona.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Każdy szach to wyznanie, każdy ma tęsknota.
Parę napta mąki w głowie dla Bruce'a, ale nikt mu tego nie powie wprost.
W tej grze nie ma przegranych, jest tylko pieszczota. Choć udają wrogość, nie mogą żyć osobno.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Radomski, Rudecki, ich uczucie płodne.
Ciekawy przypadek, że dziwnym trafem jesteś w zarządzie co najmniej dwa bojówek do niszczenia streamerów.
Aleksander z Bartoszem, dwa serca przy planszy, jeden ruch, iskra płonie, choć każdy się marszczy.
Za jakiś czas może wyjdzie, że za J B też odpowiadasz.
Miłość w oczach się kryje, choć udają gniew. W każdym ruchu figury czują serca zew. Szachowy mentor nęci, xntentacion pragnie, w głębi duszy każdy za drugim wciąż łaknie. Odpychają się z pozoru jak dwa silne wichry, lecz przyciągają skrycie jak kwiat i motyle. Szachowi kochankowie, miłość utajona, figury czarne, białe, między nimi ona. Każdy szach to wyznanie, każdy ma tęsknota. W tej grze nie ma przegranych, jest tylko pieszczota. Choć udają wrogość, nie mogą żyć osobno. Radomski, Rudecki, ich uczucie płodne. Szachowi kochankowie, miłość utajona, figury czarne, białe, między nimi ona.
Podobno druga zwrotka jest nowa.
Znanie, każdy ma tęsknota. W tej grze nie ma przegranych, jest tylko pieszczota. Choć udają wrogość, nie mogą żyć osobno. Radomski, Rudecki, ich uczucie płodne. Na szachownicy uczuć, gdzie dotyk ma znaczenie. Aleksander i Bartosz, ich miłość to spełnienie. Świat ich dzieli pozornie, serca łączą losy. W szachach jak i w miłości czują swoje głosy. Lecz zbyt głębokie rany, zbyt ostre wspomnienia. Wciąż grają tę samą grę, choć serca im płoną. Muszą żyć w udawaniu, miłość wciąż tajona.
Okej, czyli tu jest nowa zwrotka.
Była próba pokoju, cichy szept pojednań, lecz zbyt głębokie rany, zbyt ostre wspomnienia. Wciąż grają tę samą grę, choć serca im płoną. Muszą żyć w udawaniu, miłość wciąż tajona.
No, O G chyba wersja lepsza.
Szachowi kochankowie, miłość utajona, figury czarne, białe, między nimi łona. Każdy szach to wyznanie, każdy ma tęsknota. W tej grze nie ma przegranych, jest tylko pieszczota. Choć udają wrogość, nie mogą żyć osobno. Radomski, Rudecki, ich uczucie płodne.
Dobra, fajne, fajne, Dawidzie. Mentor zaprasza na streama o dwudziestej drugiej. Powiem tak, ja wiedziałem, że tak będzie. Trochę za tym synem anioła tęsknię, no kurwa. Ale wiecie, za czym tęsknię? Za tym, jak on oszukuje, za jego odpałami. Kurwa, no nic mi nie dostarczyło tyle rozrywki. Nie wiem. Tęsknię, tęsknię, kurwa. To prawda, oszukuje, jest oszustem, gardzę oszustwami. No ale kurwa, nikt nie oszukuje tak żałośnie i śmiesznie jak on, no. Tęsknię, kurwa, no wprost mówię, tęsknię, no. Nie, nie będę płakał. Nie, no właśnie na Soulsach i w ogóle, jak gra w gry jest giga nuda, ale jak bierze i cheatuje na szachach, to jest spoko. Zróbmy zakład, jeśli wbijesz y, Grandmastera w tym sezonie, to ja wytatuję sobie szachowego mentora, a jeśli nie, to ty wydziarasz sobie top osiem. Kurde, ej, brzmi spoko challenge, ale ja nie chciałem się nigdy tatuować w moim życiu. Kiedyś miałem takie założenie, nie wiem, jakoś te tatuaże... Chociaż kurwa, wyobrażam sobie ciebie z wytatuowanym mentorem, stary. A możemy zrobić tak, że założymy się między sobą, że jeżeli nie wbiję Grandmastera, to daję ci, przelewam ci tysiąc złotych, a jeżeli wbijesz tego Grandmastera, to po prostu ty się musisz wydziarać? Z kim zakład? Z widzem, z widzem, widzem. Bo ja się dziarać nie będę, no. Dwa tysiące mam ci dać? Twardo donegocjujesz. Za tysiąc złotych nie chcę się spocić z tym spelem? No, no. Stary, no przemyśl w ogóle, bo wiesz, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że ja wbiję Grandmastera. Jak się wkurwię, to będę grał i grał i wbiję. A ty będziesz miał wytatuowanego szachowego spela na sobie na całe życie. Zastanów się nad tym. No, to prawda, z G M-em raczej wbija, ale mogłyby być problemy z założeniem się o wbicie Challengera. Wtedy to byłby challenge dla nas obu. A nie, jak dla nas obu? Dla mnie, bo przecież ty nic nie ryzykujesz. Ej, co to kurwa jest za challenge? Człowieku, ode mnie zależy, czy będziesz miał wytatuowanego szacho C-Worda na, na, na całe życie na klatce piersiowej, a ja jedyne co mam to grać? To, to jest bardzo nieuczciwy deal. Znaczy, dla ciebie. Nie, czekaj, co ja gadam? Dla mnie. Dla mnie też. Bo co jak mi się nie uda? Jeśli wbijesz Grandmastera, to ja się dziaram, a jeśli nie wbijesz, to kupujesz mentorowi dwa tygodnie tripa do Toronto. Kurde, jest jeden minus tego wszystkiego, bo brzmi jak zajebisty pomysł. Po pierwsze, mentor załóżmy, że tam poleci, to tak, nikt z nim nie będzie robił kontentu, bo absolutnie nikt go nie zna, więc po prostu pojedzie tam i będzie robił nudy. Dwa, nie ma się z czego odpalić, bo nie ma plecaka I R L, więc od razu będzie trzeba kupić mu plecak. Nie, to kurwa nie zadziała nigdy, no. Pomysł jest dobry. Tak, ja już widzę, jak mentor, który nie potrafi karty graficznej dobrze podpiąć pod komputer, ogarnie plecak I R L. Człowieku, no w jakiej my rzeczy-, żyjemy rzeczywistości, no. Bądź chociaż trochę realistą, nie?
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
O atateczny deal, jak nie wbijesz Grandmastera, to wykupujesz cale pozostale nakład ksiaski Mentora, a jak wbijesz, to dziaram na calem przedramieniu X N Waffen.
Kurwa, cały nakład książek, wiesz, że ja bym go jeszcze spieniężył. Dla mnie to jest dobry deal. Ja bym te książki kupił i je opierdolił. One by poszły, stary. To dawałbym je do kursów w gratisie. Odpalaj Mentora w tle. No dobra.
Witajcie, moi drodzy kochani, na dzisiejszej transmisji. Więc póki co ustawię, że wiek konta wyłączone, żeby każdy mógł pisać. Jeśli będzie dużo debili od Bartosza, no to z powrotem ustawię chociaż jakieś minimalne te parametry. Dobra, szybkie odpowiedzi na pytania. Yy, przedstawię szybki plan na dzisiejszą transmisję, nie będzie on długi, ale planuję was tutaj jutro <laughs> zaskoczyć. Dobra, włączę przede wszystkim, żeby jakaś muzyka w tle leciała, tylko w miarę cicho, żeby mnie nie zagłuszała. Yy, pójdźmy jakimś klasykiem z przeszłości, że tak powiem. Brakuje czasu, coś się pojawia, jak się ogarnie kilka spraw, no to czekamy z niecierpliwością na tutaj twoje, na twoje kolejne arcydzieło A I. Yy, póki co Dawicze, można powiedzieć, że z, mm, zastępuje cię godnie. Yy, chociaż już ostatnio Dawicze na temat nas nie tworzy jakichś tam treści, gdyż też nie jesteśmy już takim chodliwym tematem, można powiedzieć. Trochę temat się wysycił yy, i inne tematy są bardziej mm, popularne, chodliwe. Po prostu ja na chwilę obecną zauważyłem, że Dawicze bardziej testuje nowe, nowe możliwości konkretnego A I, które, które mu daje. I po prostu ostatnio na przykład wygenerował e, zwiastun Świata według Kiepskich w wersji anime. Jeśli ktoś ogarnia, jak dodawać emotki na, na tym, na czacie na Kicku, to chętnie się dowiem, bo byłbym wdzięczny, bo na Twitchu mogliśmy dodawać przez siedem T V App, a tutaj nie mam pojęcia jak. Kik jest strasznie prymitywny, jeżeli chodzi o taką możliwość personalizacji transmisji pod konkretnego twórcę, mam wrażenie. Choć wiadomo, te rzeczy najistotniejsze, czyli lepsze wy- wynagrodzenie dla streamera, lepsze warunki, większa wolność słowa i lepszy kontakt z twórcami jest zdecydowanie na plus. Ostatnio w ogóle widziałem, że chyba K C I P jest od pięćdziesięciu średnio widzów na transmisji, więc ja jestem ciekawy, czy nie łapałbym się w tych warunkach, wiecie, nawet jakbym e, zarabiał grosze, jakieś tam, znaczy grosze, no tysiąc złotych miesięcznie, to i tak byłoby super dla mnie. Teoretycznie, jak wchodzę teraz w, w warunki na bycie partnerem, to mam tak. Zacznij monetyzować swój kanał, uzyskaj liczbę dwudziestu pięciu subskrybentów w ciągu ostatnich trzydziestu dni. Podarowane subskrypcje nie są wliczane do tej statystyki. I paradoksalnie mam pięćdziesiąt na dwadzieścia pięć, co mnie dziwi, bo jak wchodzę w profil, to mam, że mam siedem aktualnych.
No i wiecie, streamowanie przez trzydzieści godzin w ciągu ostatnich trzydziestu dni, tu mam w ogóle cały czas siedemdziesiąt cztery godziny. Ja się zastanawiam, czy to nie jest jakoś zapisane z jakichś moich poprzednich wyników, no bo przez ostatnie trzydzieści dni, no nie wiem, czy powiedziałbym, że siedemdziesiąt cztery godziny streamowałem, bo wiecie, miałem spore przerwy de facto, na przykład przez tydzień czy coś.
Denvi, czy słyszysz te słowa?
No, dwieście pięćdziesiąt unikalnych widzów mam pięć tysięcy dziewięćset dwanaście, no i zdobyć dwieście pięćdziesiąt obserwacji mam siedem tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem.
Tobie o nas, o tym, co się
Więc de facto tylko średni widzów mi brakuje aktualnie.
Wierzcie mi, Denvi to chłopak spoko.
I nawet jeżeli te stawki byłyby typu dziesięć złotych za godzinę, <laughs> no to, to wiecie, jak byłby jakiś limit jeszcze, niech to będzie nawet i sto godzin, ja tam byłbym zadowolony, szczerze mówiąc.
Choć to niełatwo, jego serce wrażliwe, z nutą tęsknoty, homoseksualne zapędy to piękno, nie wady.
Dodatkowy tysiaczek do wynagrodzenia miesięcznego. A jeżeli by limitu nie było, to wiecie, że mógłbym, to wtedy bym czuł, że streamowanie to jest moja praca, więc ja bym się pie- nie pierdolił i bym sobie myślał w ten sposób, po chuju mam leżeć gdzieś na łóżku, oglądać telewizję, czy nie wiem, siedzieć na telefonie, skoro mogę streamować i zarabiać.
Brakuje mu męskiej ręki w tej drodze, jest zniewieściały, ale w tym tkwi urok w drobnej codzienności, w rozmowach do piątej godziny. Był czas, był świat, w którym byliśmy jedyni.
To ja bym streamował, wiecie, po dwanaście <laughs> godzin dziennie. I miał poczucie, że chociaż to jakieś sto dwadzieścia złotych przykładowo zarabiam, dodatkowo poza pracą. Więc tak naprawdę sto procent można powiedzieć poza snem, jedzeniem, wiecie, jakąś łazienką, żebym zarabiał, bo bym był w pracy, no i streamował, więc znowu bym zarabiał, nie? Ale wątpię, że dostanę tego partnera. Konto, na którym grasz, to twoje oficjalne po unbanie jakimś, czy spadnie za jakiś czas? Mam nadzieję, że nie spadnie.
Przykro mi, że tak się stało, że zaufanie pękło jak lustro poranka.
Natomiast nie jest to moje konto główne, bo mam konto prywatne, na którym mam dwa tysiące dwieście ranking na każdym czasie, no i konto publiczne, <laughs> które znacie, na którym mam cel, żeby wbić ponownie te dwa tysiące dwieście i potem grać zawsze na tym koncie, na którym mam mniejszy ranking, żebym zawsze był w piku swojego poziomu gry tak naprawdę.
Byłeś wyjątkowy w twoich słowach magia, jak cisza przed burzą sadach. Snem zbliża każda rozmowa jak most przez Nie wiem, co się zmieniło, gdzie poszło.
W sensie, żebym zawsze miał rekordowy ranking, po prostu na różnych kontach w takiej sytuacji, nie?
No.
I ogólnie kwestia jest taka, że moim celem będzie robić tak, że przekraczam kolejną setkę w rankingu szachów szybkich, bo na tym rankingu mi wyłącznie zależy. Wtedy ewentualnie będę pokusił, pokuszę się o podniesienie rankingu Bullet i Blitz, bo w piździe mam te rankingi tak naprawdę Bullet i Blitz, bo moim celem jest po prostu rozwinąć się szachowo. W dupie mam, czy ja będę miał tutaj dwa tysiące, dwa tysiące sto, dwa tysiące dwieście czy dwa tysiące trzysta, czy tysiąc osiemset. Chcę po prostu lepiej grać w szachy, więc najwięcej człowiek uczy się w partii szybkich. Mm, ma wtedy człowiek najwięcej czasu do namysłu i chcę te partie analizować, wyciągać z nich błędy, powtarzać sobie wtedy debiuty, ewentualnie uczyć się ich od zera, niektórych wariantów, których do tej pory nie znałem w wolnej chwili i po prostu dzięki temu lepiej sobie radzić w turniejach klasycznych. I w jakimś turnieju klasycznym na żywo chciałbym zagrać dopiero w sytuacji, jak w rankingu szachów szybkich przez neta będę miał dwa tysiące trzysta. Z tego względu, że nie widzi mi się marnować sto dwadzieścia złotych za wpisowe, jeszcze plus pociąg, plus jeszcze wiecie, jakieś tam inne wydatki.
Tylko po to, żeby zdobyć czy stracić, dajmy na to piętnaście oczek. Nie. Jak już bym wbił te dwa trzysta, to już chciałbym jechać na turniej z taką myśl, taką ideą, że zdobędę na tym turnieju pół normy czy całą normę, czyli na przykład plu-, czyli w tym przypadku plusa, na, czyli miałbym pierwszą kategorię z plusem, tak jak Bartosz. Kiedy kolejny Stream Soulsów? Nie, prawdopodobnie nigdy. Czy zagram w repo? Nie planuję, chociaż mi ciągle podsyłacie tą propozycję. Odkryłem cię za pomocą World, ale wydaje mi się, że robisz o wiele lepsze merytoryczne szachy dzięki zastrzemki, Mentor. Cieszę się, jeżeli to prawda, jeżeli tak szczerze myślisz, to miło mi to słyszeć. Gdzie można posłuchać tych piosenek A I, które puszczasz? Na Discordzie masz całą playlistę. Możesz tak naprawdę jednym pobraniem pobrać sto trzydzieści cztery piosenki, czy tam pięć. Jak dołączyć do Discord jako nowy użytkownik? To rejestrujesz konto na Discordzie i dołączasz. E, tylko że ja mam na Discordzie każde konto, które nie ma dwóch tygodni, zostaje przez mojego bota banowane. E, nie wypowiadam się na temat X N-a. Szkoda marnować czasu na zjeba. Nie ma jak robić kontentu bez mentora. Klasik. T F T go, go znudziło, to musi komentować mnie. Kiedy gaming? Zależy w co. Mówię, już ostatnio gram dużo w różne gierki. Czy to był Among Us, czy to było ten The Last of Us. Yy, jeszcze w P A M graliśmy w jakiś Nightmare, coś tam. Mm, no i potem graliśmy de facto, potem jeszcze był The Resident Evil dwa, był, była siódemka, e, więc, no i potem były Dark Soulsy trójki, potem Elden Ring, więc ja uważam, że w ostatnim czasie było nawet sporo tych gierek, więc nie planuję.
Dzień dobry.
Chcę wrócić do szachów, ewidentnie, bo to jest coś, na czym mi najbardziej zależy i powiem wam szczerze, że jak zacząłem sobie grać te dziesiątki, yy, że już wcale nie odczuwam jakiejś złości na to, że przegrywam partię, bo no jest to w stu procentach moja wina, że tak naprawdę przegrywam dane, bo to ja popełniam te błędy, nie obwiniam się tutaj, że wiecie, że to jest wina czego, czegoś innego, po prostu moich własnych błędów, więc sztuką jest po prostu nie złościć się wtedy, zastanowić się, z czego te błędy, czy, z czego te porażki wynikają, z jakiego, jakie są podstawy tych błędów, wyciągnąć wnioski i postarać się w następnej partii zagrać lepiej.
Dobra. Dam ekranik na lewy róg, no. Podstawą błędów jest bycie gównem. Szachowy mentor jest gównem, niestety.
Jest nasz różany zawodnik. <laughs> Akurat polecam ci teraz rzucać z innymi takimi, bo ich sensie streamuje. No wiem doskonale, zdaję sobie sprawę, że teraz dobrze byłoby uważać, żeby nie posługiwać się takimi słowami jak
No p***ne, sorry Twitch administration, he, he has Tourette syndrome. We are watching documents about sick people who has uh, Tourette syndrome and that guy is very special.
Co poleciłbyś początkującym szachiście, żeby szlifował swoje umiejętności tą książki? Ja uważam, że jakby kombinacja tych dwóch rzeczy, czyli czy będą nadrabiane partie z wczoraj? Wszystkie partie będą nadrabiane. Ja jestem przerażony, bo mamy do nadrobienia chyba osiemnaście partii. Bo, bo plan jest taki, żeby grać cztery partie dziennie, dwie białymi, dwie czarnymi. Eee, no i mamy siódmy.
Czy wiecie, razy cztery, no to już powinniśmy dwadzieścia osiem partii rozegrać, a rozegraliśmy de facto ile? trzy, dwanaście. dwanaście, czyli szesnaście partii mamy do nadrobienia. Nie, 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 dzisiaj <laughs> nie będzie streamu do piątej. Mam inny właśnie pomysł. Planuję zrobić coś takiego, że dzisiaj zagramy te cztery partie, że tak powiem, żeby tą dniówkę wyrobić. Eee, ale jutro odpalić się o jakiejś pojebanej godzinie o ósmej rano i wiecie, i gramy póki nie wyrobimy, póki nie nadrobimy wszelkich zaległości. I wiecie, i stream z osiem godzin czy dziesięć godzin. Zobaczymy, nie? Dajcie znać, czy chcielibyście coś takiego. Wiem, że większość was będzie w pracy, na studiach czy w pracy, ale wiecie, ja mam wolne, mi to wisi, zawsze możecie woda nadrobić.
No, ja znać.
A tak to zawsze będziecie mogli wpaść o późniejszej godzinie. Nawet jak będę sam, nie widzę <laughs> problemu z tym. Poczuję się jak początkujący streamer. <sighs> Dzięki ci, mentor. Piękna to była kombinacja C-wordów i P-wordów. Będzie kiedyś jakieś granie z widzami? Teoretycznie mógłbym od czasu, na przykład raz na tydzień sobie robić jakieś symultany z wami, czy przykładowo właśnie gierki z wami, ale mówię, w tym momencie, powiem wam tak, jeżeli będę miał jakieś coś takiego, że na przykład odpalam transmisję jakiejś wczesnej porze, typu piętnasta i zagram sobie te cztery obowiązkowe partie, będzie godzina na przykład, nie wiem, siedemnasta i będę chciał jeszcze dalej streamować, nie widzę przeciwwskazań, żebyśmy sobie wtedy zagrali, ale nie chcę o tej dwudziestej trzeciej e, <laughs> jeszcze siedzieć gdzieś tam o pierwszej, drugiej w nocy z wami grać. W ten luźny dzień, kiedy ja mam wolny od pracy i stream będzie właśnie o jakiejś piętnastej, przykładu, czy osiemnastej, to wtedy po zagraniu tych czterech partii możemy potem na przykład zagrać ze sobą. Nie widzę przeciwwskazań.
Okej, dzięki za tą informację.
No, mam taką nadzieję, Rafaela. Trzymam, trzymam za słowo. Ale kto o ósmej rano będzie cię oglądał? Ci, którzy też mają wolne, nie pracujący.
Ja cię będę oglądał, Mentor.
<laughs> Na jakimś chorobowym, w sensie wiecie, na L cztery w szkole. Dobra. Cześć Julka, Julka Blik. <laughs> Problem z graniem z widzami jest taki, że pewnie lubię ludzie maszynkowali. No cóż, zgłaszałbym konta, no i nie wiem, czy by chcieli marnować konta tylko po to, żeby na live mi ograć. Ja jakbym widział, że gość oszukuje, mógłbym podać partię w dziesiątym ruchu i wiecie, i następną.
Tak, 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 tak.
Czy oglądam anime, prawda? Jest jakaś seria, która aktualnie cię interesuje? No najbardziej mnie interesuje, żeby w końcu wyszła czwarta część Tysiącletniej Wojny w Bleachu, bo chciałbym obejrzeć. Pragnąłbym, żeby wyszła druga część Shaman King Flowers. No i oczywiście drugi sezon Dragon Ball Super, ale prędzej emerytury się doczekam, aniżeli drugiego sezonu, bo już czekamy ile? Z dziesięć lat? <laughs> Dzięki wielkie szachowi, serducho dla ciebie, dziękuję za piątkę, piąteczka.
Szachowi. Pięć złotych. Mentor Sigma pozwolił mi korzystać z czatu.
Eee, chodzi o to, że po prostu symultana na Lichessie działa w beznadziejny sposób, że potrafię robić symultanę na pięćdziesiąt użytkowników i na przykład ciągle gram tylko z dziesięcioma użytkownikami, że to nie jest tak, że wszyscy wykonali pierwszy, załóżmy drugie posunięcie, to ja muszę przez te wszystkie te swoje trzecie ruchy wykonać i dopiero potem przerzuci mnie do partii, gdzie już muszę czwarty ruch wykonać.
A ile to jest przerzucanie maszynki?
Nie, to dosłownie Trzeci, trzeci, trzeci i wróci mi do tej pierwszej partii, gdzie już gość mi odpowiedział trzecie posunięcie, więc ja odpadam mu czwarte. I to potem robi taki problem, że w jednych partiach jestem, robię dziesiąty ruch, piętnasty ruch, a gdzieś tam czeka na końcu jakiś pięćdziesiąty zawodnik, który, któremu drugiego ruchu nie wykonałem, więc to jest bez sensu.
Bez sensu.
Można teoretycznie wyłączyć automatyczne przełączanie tych partii, no ale to musiałbym po prostu samemu, tak wiecie, po prostu klikać w każdą partię i dłużej by to zajęło, mniej takie wygodne rozwiązanie byłoby, nie? B-Word jest... Dobra, nie mówimy o B-Wordzie, naprawdę, bo każda wspominka o B-Wordzie i Xenie leci timeout, bo nie chcę o tym pasożycie najzwyczajniej dyskutować. Strefa wolna od B-Worda. Dobra, przechodzimy do grania partii, bo mamy cztery gry do rozegrania.
Sadek.
Szczerze mówiąc, nie, nie zakładam, że dzisiaj mm, uda mi się progresować. Możliwości każdego miesiąca w coś inwestować. Aktualnie
Zamknij ryj. O, dziękuję.